Szanowni Państwo, moi drodzy, przełożyłem sobie kamerkę z tej strony teraz, żeby do Was powiedzieć z bliska parę słów. Jadę samochodem. Lalin została sama w górach, a ja jadę samochodem do Butuanu, żeby przywieźć zaopatrzenie. I tak już sobie nagrywam, nagrywam, nagrywam troszeczkę z tej drogi. I nagle przypomniała mi się ważna rzecz, że <clears throat> generalnie nie poruszam tematów, nie mówię o innych ludziach za bardzo, nie komentuję osób publicznych, ale w tym przypadku, no moi drodzy, myślę, że się zgodzicie ze mną, że warto tutaj parę słów dodać. I nie wiem też, bo nie śledzę, ostatnio nie jestem na bieżąco w internecie, czy to już ktoś zrobił, czy nie, ale to i tak niezależnie, czy ktoś to zrobił, czy nie, ja i tak chcę swoje parę groszy dodać do tego całego komentarza. Chodzi o co? Chodzi o sprawę, moi drodzy, chodzi o sprawę Rafała Barana i kanału Szukając Przygody, tak? Jakoś tak. Rafał, który jest na Filipinach dosyć długo i który nagrywa te vlogi chyba od 6 lat swoje. No, z 5 to na pewno. <clears throat> Ja go oglądałem jeszcze dawno, dawno temu, zanim <clears throat> założyłem swój kanał. No wiadomo, że ja oglądałem na początku Damiana Drążka. No, jak mówię, Damian człowiek utalentowany, miał ładne filmy kiedyś i mam nadzieję, i teraz zaczyna ostatnio też fajnie kręcić. Także niech wraca do formy. Ale skupmy się na Rafale Baranie. No, Rafał Baran, to co się jemu teraz wydarzyło, wiecie, że zhakowali mu kanał, prawda? Zhakowali mu, ktoś zhakował mu e-maila, ktoś Gmaila, a do Gmaila wszystko jest popodpinane, no wszystko, i płatności, i bank, i przepraszam, i konto YouTube. No i dzięki temu zhakowaniu stracił po prostu kontakt z YouTube'em na swoim koncie <clears throat> oraz nie ma Gmaila, który wykorzystywał do swojej pracy. Sorry, że tak patrzę nerwowo, ale po prostu zobaczcie, no mam, po prostu muszę się patrzeć też na drogę, co nie? Jest droga. No. Moi drodzy, no zhakowali Rafałowi kanał. Już jestem dzisiaj, to już jestem spóźniony ze swoją reakcją generalnie, bo chcę, ten film jest dedykowany po to, żeby go wesprzeć.
YouTuber, który pracował, niezależnie czy się znamy, czy nie, a od razu wam mówię, my się nie znamy z Rafałem, ja go nie znam. I on mnie nie zna. Więc podejrzewam, że słyszał może o mnie, tak jak ja o nim. Ja go bardziej znam, bo on jest popularny, miał 70 ponad tysięcy subskrypcji, chyba 76. To bardzo dużo, to jest kupa czasu pracy. Zbieranie tych subskrybentów, odpisywanie na komentarze, czasami na prywatne wiadomości e-mail, żeby zebrać taką grupę grupę subskrybentów, którzy stworzyli jego kanał łącznie z nim, no dzieciaczek, no ja wiem, bo on ma rodzinę też, on mieszka tutaj i ta jego dziewczyna, żona, których serdecznie pozdrawiam w ogóle z Mindanao. Jakby Rafał miał ochotę, a wracają w niedzielę teraz już do nas, do nas na Filipiny, nie tu do nas na Mindanao. To jakby gdyby miał ochotę przyjechać na Mindanao, to proszę bardzo, zapraszamy z rodzinką. Przenocować jest gdzie. W gości niech do nas przyjedzie, a w gości jak przyjedzie, to nie będzie musiał w ogóle się martwić o spanie i o jakieś tam jedzenie. To się kiedyś zrewanżuje i my pojedziemy w gości do Mageti, ale zanim to się stanie, no mam nadzieję, że po prostu Rafałowi ten kanał się odblokuje, że YouTube mu ten kanał odblokuje. No nie mam nadziei, no wydaje mi się, że mu odblokuje, no bo nie ma innej możliwości. No po prostu było to ewidentne zhakowanie, Rafał ma niesamowitą ilość dowodów, że kanał jest jego, że konto Gmail jest jego, no wszystko opowiadał. On ma podobnych subskrybentów, których mam ja, czyli wy, którzy oglądacie mnie, oglądacie też Rafała Barana. I to jest Szukając Przygody, tak? To jest jego kanał bodajże, jak się nie mylę. Teraz sobie założył drugi kanał, ma już dwa filmiki. Super wejścia. No. I bardzo szybko mu subskrypcje się odbudowywują. Ja polecam wszystkim, żebyście sobie, jakbyście mogli go wesprzeć, tego Rafała, no to wy dajcie mu tego suba też. Niech sobie kanał odbuduje jak najszybciej. No bo niechcący go wyprzedziłem teraz, a to jest bardzo nie fair. To jest po prostu nie fair, bo to jest tak jakby ktoś komuś podstawił haka, a ja to niby teraz wykorzystuję i mam więcej subskrypcji od niego. Nie, nie, nie. Rafałowi się należy, pracuje, haruje, dużo się zna, merytorycznie. O ja czy go lubię, czy nie, to już jest w ogóle drugorzędna sprawa. Merytoryczne ma vlogi, bardzo, że tak powiem, rzeczowe, merytoryczne, czyli takie profesjonalne. Mówi w nich tak jak jest. Nie zawsze jest tak jak jest, bo nie ma takich stalowych ram na Filipinach, że jest tak, o, ale jest w przedziale. No, Rafał też dużo przeżył, dobre ma serce chłopak, bo on robi dużo akcji charytatywnych czasami, cokolwiek się stanie, to oni z Christine sobie zawsze się angażują, czy zbiórkę robią, czy coś.
Ja miał kilka filmów, których no miał takie filmy, które niestety można uznać, że były niewypałem, dlatego że były źle zrozumiane. Nawet ja któryś jeden z nich, czy tam ze dwa źle zrozumiałem. No ale Rafał wyjaśniał, o co chodzi w tych jego filmach, także to ja wiem, nie zawsze się uda nagrać film tak, jak się chce, tak jak się ten przekaz chce przekazać, a później jest źle zrozumiany, nie tak jak powinno być. Także chapeau bas dla Rafała i jego twórczości. Ja go zasubskrybowałem ponownie, a już go dawno subskrybuję, ale znów ponownie. Też Was o to proszę, gdybyście mogli wesprzeć Rafała, bo jemu się należy. No i trzymajmy kciuki, żeby to wszystko mu się odblokowało, żeby ten YouTube zaczął się z nim kontaktować normalnie, fizycznie, człowiek jak człowiek z człowiekiem, a nie jak robot, z człowiekiem, bo to już, mówi Rafał, dawno by sobie odblokował. Gdyby tam po drugiej stronie człowiek odebrał telefon i mówi: cześć Rafał, słuchaj, co się stało, a tam jest robot, który go odbija i zrób to, i zrób tamto, żeby sobie odblokować konto. No ale on to już robi i to się nie da tak, trzeba teraz inaczej spróbować. W każdym razie pozdrawiam Rafała, wiem co czuję. Na szczęście ma jeszcze inne dochody, tylko że on ma też, wiecie, no zrobił sobie plan, biznesplan wydatków na cały rok i taki jak YouTube, tak nagle mu odejdzie wypłata z YouTube'a, no to może mu się harmonogram, że tak powiem, tych wszystkich inwestycji załamać. No może się potknąć. Zresztą no, niedawno się potknął i Dudkowski, i on na tym samym, co nie? Pamiętacie, zrobili sobie, kupili sobie ziemię, zainwestowali w budowę, firma miała im tam budować domy, no i zostali oszukani. No to taka sprawa i na jednym, i drugim kanale. I na Rafała, i u Michała Dudkowskiego. To samo w Dumaguete. Tam, kurczę, w tym Dumaguete to się cuda niewianki dzieją. No, także przyjeżdżajcie na Mindanao, tutaj do nas. Jest fajnie, jest przyjemnie, jest Marek tutaj. Marek zawsze rozweseli ludzi. Marek jaki jest, taki jest, ja wam powiem, ale z ludzi rozweseli, jest bardzo przyjacielski, jest friendly, no a i w ogóle jest kontrowersyjny ten Marek. Margielewicz, jakby ktoś chciał nazwisko. No. Tutaj to w ogóle z naszą rodziną to w ogóle, no nie wiem, no żyjemy tak jak żyjemy, pokazuję praktycznie codziennie jak żyjemy. Ileś tam dzieci mam też. Komar mnie ugryzł. Ale takie jest życie na Filipinach. Tutaj chodzi o to, żeby się wspólnie zaakceptować. Jeżeli partnerka, żona czy partnerka akceptuje nas, my akceptujemy drugą stronę z całym bagażem przeszłości, która je tam ciąży na plecach, prawda? No to nie możemy się obwiniać później do końca życia za to. Sobie zaakceptowaliśmy się. A my z Lalin tak mamy.
No, czego życzę też w ogóle wszystkim parom, które się na Filipinach uformowały, co nie? Z jakichś tam online, z dating site'ów, ze stron internetowych ktoś kogoś poznaje, albo przez Facebooka, no i się nagle robi znajomość, a potem miłość, się ludzie zakochują. No, Damian Drążek się zakochał ostatnio, co nie? No i ma. Ładna ta dziewczyna i z dzieckiem, bo pytał, był u mnie ze 3 miesiące temu, czy 2 i rozmawialiśmy i mówię: Damian, jak ty będziesz tak małolaty ciągle poznawał, no to ci nigdy nic nie wyjdzie, no bo to są młode, one jeszcze mają pstro w głowie. Weź sobie znajdź dziewczynę, która ma już, zna życie. A jaka to dziewczyna? No taka, która ma dziecko, to przeszła już hard, ciężką szkołę życia, co nie? No i się przekonał akurat, no i poznał kogoś na czacie i spotkał się i akurat z Butuanu, z naszego miasta. Także życzymy mu, żeby jak najlepiej mu to się układało. Będziemy go obserwować, bo ja na Dinagat będę jechał też niedługo z Lalin chyba. Być może w tym miesiącu. No ale się rozgadałem. Kochani, miał być odcinek o Rafale Baranie i ciągle będę powtarzał to nazwisko i jego kanał. Ma nowy kanał, tak samo się nazywa, Szukając Przygody. Wejdźcie, obejrzyjcie, zróbcie tam lajka u niego, pozdrówcie go od Marka, bo on mnie nie zna. To napiszcie komentarz, że Marek też go wspiera z Mindanao, z Butuanu na swoim kanale. <clears throat> Całą jego rodzinę wspieram, bo ja w ogóle jego rodzinę lubię. Tą córeczkę ma super, Krystyn jest super, fajna, no i a Rafał się stara jak może. No a wiem teraz, co przeżywa. Na pewno ma stres, na pewno się być może są jakieś tam, nie wiem, no nie wiem, no <clears throat> może to wpływać na relacje nawet między nimi, że coś takiego się wydarzyło, bo to jest ważne. Dla Rafała to jest bardzo ważne. Rafał bardzo dziękował wszystkim widzom, wszystkim, którzy go wspierali, którzy mu już zrobili kilkanaście tysięcy. Bo wczoraj patrzyłem, to było chyba tam z 9 tysięcy subskrypcji już w ciągu 2 dni. A film miał 70 tysięcy wejść i już drugi film też miał kilka tysięcy. Także Rafałowi życzymy, żeby się odbudował jak najszybciej, a przy okazji, żeby jeszcze odzyskał wszystkie swoje dostępy do wszystkich swoich kont. To są jego konta, na to pracował i nikt mu tego nie powinien zabrać. A wszystkich hakerów, nie wiem, czy to byli polscy. Marek, co ty myślisz? Co myślisz? Kto to mógł zrobić? Pewnie Rafał Baran więcej wie, kto to mógł zrobić niż ja. Czy to ktoś z Polski, czy to ktoś z hejterów. Nie wiem, nie wiem. Może z hejterów, może ktoś jakiś głupek, który się tam bawi. Nie wiem. W Pana Boga, nie wiem.
W każdym razie mam nadzieję, że go szybko wyczają i go złapią. I tyle. Albo go permanentnie na zawsze zablokują. Nie wiem, powinni się tak, to są takie cyberataki po prostu. Rafał Baran w ogóle się dał. No bo on jest informatykiem, kurczę. No ale widzicie, sam opowiadał, był zmęczony i kliknął link. Kliknął głupi link, który tam kazał mu potwierdzić, że on jeszcze działa na innym urządzeniu. To się zdarza, bo my też tak mamy. Ja Shanshan telefon Lalin, tutaj ja mam, Daniel ma, Lalin ma Z2, ja mam też Z2 i na każdym telefonie jest Gmail. <clears throat> Ja mam, tu mi wyskakują dwa, mój i Lalin. Ale jak ktoś używa naszego Gmaila, dzieci czy coś, no to ten pyta się telefon, czy wiem o tym, że to urządzenie, czy to też urządzenie to jest należy do, czy my wiemy o tym. No i się potwierdza, że tak, wiemy. Albo to może był link, no nie wiem, no różnie mogą być, różne mogą być pułapki internetowe. Dał się złapać Rafał, no i no tak jak mówił, był zmęczony i po prostu kliknął. I w momencie, kiedy kliknął, za chwilkę zaczęły się dziać cudawianki i już nie miał dostępu, już nie mógł wejść. Podejrzewam, że od tamtej pory już nawet nie mógł spać porządnie. No tak, no bo robota, on ma tam maile, praca, robota, zamówienia, odpowiedzi. Sprawy się toczyły na tych mailach, co nie? No. Jak ktoś nie, jak ktoś wie, o czym mówię, no karetka. No to dobrze, a jak nie, no to całe szczęście, że jak nie macie, bo jak nie macie takiej potrzeby, żeby na tym być uwiązanym do internetu, to dobrze. Do tego Wam życzę. Sobie też zresztą, dlatego my mamy robotę, mamy pracę, inną pracę mamy, a to jeszcze mamy restaurację, mamy resort. Kolejne dwa punkty otworzymy prawdopodobnie wkrótce, jeden i potem kolejny, żeby się nie wiązać tylko z internetem. Nie może być tak, że jest przychód tylko z internetu. A cokolwiek się stanie, to co? Co nie? Zobaczcie, bo przyjeżdżam przez miejscowość. Przyjeżdżam tutaj przez taką miejscowość. W ogóle karetka mnie na sygnale wyprzedziła przed chwilą bardzo szybko. Przyjechała koło mnie. No i o, punkt kontroli, checkpoint. Udało się przejechać. Teraz nie gadam do Was z tego profilu, tylko z tego. Ten profil bardziej poważny chyba, bo sprawa poważna. No to dokończę. Pozdrawiam przy okazji Rafała Barana, pozdrawiam jego rodzinę. Jestem z nimi, myślami, sercem jestem z nimi, żeby mu to wszystko się udało uporządkować, żeby to odzyskał. <clears throat> Taki apel do Was też, że jeżeli możecie, to zajrzyjcie mu, dobrym słowem mu napiszcie komentarz i niech on poczuje, że w tym internecie jest, ma dużo przyjaciół. A jak ktoś ma dla niego jakąś dobrą radę, jak to odzyskać wszystko, to można do niego pisać śmiało. Kochani, no dobra, no to te kilka słów do Rafałka. Taki filmik, leciusieńki, króciusieńki. Swędzi mnie nos od słońca chyba. Jak jest słońce, to mnie korci. Macie tak, co nie? Korci w nosie, aż się kicha. I tu najpierw swędzi na końcu nosa, to jakby kurczę nie wiadomo co, jakby sucha albo nie wiem. A później se kichnę jeszcze, takie kichnięcie będzie. I tak gadam, gadam, gadam. Przed chwilą sobie w ogóle jeszcze kupiłem McDonalda, zjadłem go, jeszcze mi zostało ciasteczko, którego mi na pewno nie polecacie, nie jest to prozdrowotne ciasteczko. Kawkę sobie piję, to widzieliście. A spróbuję. Tak leży, gadam 15 minut, film trwa 15-16 minut. No to tyle to ciasteczko leży, nawet ze 3 minuty dłużej. Ciekawe, czy już... Bo czasem jest tak, że to ciastko w środku, że ono jak na zewnątrz jest ok, a się ugryzie i tak, i takie gorące jest w środku, że aż parzy normalnie w usta i w język. Dlatego je zawsze kładę na 15 minut, żeby trochę przestygło. Ale nie straciło wciąż swojej chrupkości. No i wciąż ciepłe. Takie ciastko w McDonaldzie kosztuje, nie wiem, z 5, z 4 złote może na polskie. Dobra, koniec gadania. Moi drodzy, skupiamy się na kierowaniu, bo się zaczynają zakręty. Ja Was tylko poproszę, żebyście też oglądali moje filmy. Te filmy, które z Michelle były, te starsze filmy. No i nowe filmy. Lajkujcie, subskrybujcie też Marka. Marek, powinieneś sobie reklamę robić też. No właśnie, ale ja tutaj o Rafale. Ale ja sobie też pracuję. Rafał pracował 5 lat, więc ja mam jeszcze czas. Szkoda jego 5 lat niż, u mnie się nic nie dzieje takiego. Pozdrawiam serdecznie. Oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie Marka również. Do zobaczenia, cześć.